O, cześć Patryk.
Cześć. Yy...
Olga. Dlaczego nie odpisywałeś na moje wiadomości?
Hmm, nie wiem.
Dlaczego nie odpisywałeś?
Hmm. O, już jesteście. Do słowników trafiła niedawno nowa pozycja. Ghosting. Czyli nagłe zerwanie kontaktu z drugą osobą. To jest tak, że piszecie ze sobą no cześć, no cześć, no co tam, no co tam. No ja gram na gitarze, a ja jestem baletnicą. Zbijacie wirtualne piątki, umawiacie się, byliście razem na rowerze, w kinie, kawie, ciastkach, lodach. I nagle ta druga osoba zupełnie przestaje odpisywać. Zrywa wszelkie możliwe więzi, nie ma z nią totalnie żadnego kontaktu. Zastanawiasz się, może umarła, a może stało jej się coś złego. Miała wypadek, dostała szlaban albo cokolwiek. Nie masz pojęcia, co do kurwy nędzy jest grane. Dzwonisz po szpitalach. Ale tak naprawdę nic z tych rzeczy. Ona po prostu udaje ducha. Hej stary, nie widzisz, że mnie tu nie ma? Idź sobie, nie widzisz? Te wiadomości, nie odczytuję ich. Cześć stary, jak leci?
No, ostatnio byłem na takiej imprezie. Były schabowe, cola, pyszny obiad.
A co z laseczkami? Były jakieś fajne? Ej, były jakieś gorące dziewczyny? Ej, stary, wszystko w porządku? Bo coś się nie odzywasz. Wiem, że żyjemy w czasach McDonalda i miłości podawanej na wynos, gdzie obiadu już się nie gotuje, a dostajesz go w ciągu dwóch minut, odkąd tylko pomyślisz, na co masz ochotę. Ale nie traktujmy tak ludzi. Widzisz tych ziomeczków wokół ciebie? To nie hot dogi, które możesz opierdolić na szybko i wyrzucić do śmieci. To kurewsko niemiłe. Fajnie się gadało, ale nie jesteś dłużej zainteresowany? Nie podoba ci się, że pali, słucha disco polo albo mówi z pełnymi ustami? A może poznałeś miłość swojego życia? No to zajebiście, tym bardziej się pochwal. Spędziliśmy świetny czas. Mieliśmy idealne randki. Zakochałem się. Przecież na pewno odpiszę. Rozładował się jej telefon. Odpiszę, jak wróci do domu. Nie ma zasięgu i dlatego nie odpisuje. Zostawiła w torebce i nie słyszy. Doładuje konto i już odpisuje. A może telefon jej się popsuł i nie dostaje es em esów. Druga osoba cały czas odświeża telefon, messengera, dzwoni do operatora, czy wszystko działa, czy jakieś wiadomości się nie zawiesiły. Niech ta osoba nie czeka jak pojebana.
Hmm.
A najgorsze jest to, że ludzie nie znikają tylko po pierwszej randce. Mam kumpla, który mieszkał z dziewczyną. Odważnie. Spali ze sobą w jednym łóżku przez pół roku, aż tu jednego poranka. Bu! Nie ma jej. Nigdy więcej się nie odezwała, nic nie mówiąc. Ej, stary, wiem, że znamy się od ośmiu lat, ale ja dłużej nie chcę być twoim kumplem. Yy... Wiem, że łatwiej jest po prostu nie odpisywać, ale wykaż tą ostatnią odrobinę szacunku, pokaż się z zajebiście honorowej i odważnej strony, czyli po męsku, że masz jaja. Podaj rękę na pożegnanie. Wyślij pieprzoną wiadomość. Kiedyś zrywanie przez es em es a to była szydera, dziś to przywilej. Wtedy ta osoba będzie wiedziała, na czym stoi, nie będzie się dłużej zadręczać i ciąć w kiblu. Co kurwa? Robię nie tak. Czy to przez ten ryj, czy to przez to, że kibicuję Barcy i przejazd przez całą konwersację. Doszukiwanie się ukrytego znaczenia i podtekstów w wiadomościach. Analiza wszystkiego, krok po kroczku. Przesrane. Przecież i tak nie chcę z nią gadać, więc co ci zależy? Chcesz mieć awaryjne wyjście bezpieczeństwa? To żałosne. Jeżeli to robicie, nie macie jebanej duszy. To złe, niehonorowe i samolubne. I pamiętajcie, karma to szmata.
Get faster, baby. Move faster. Get faster, baby. Move faster. Get faster, baby. Move fast. Move fast. Two hands on the steering wheel, sharp left and quick right. I got a craving for race. I got a need for speed, the tire burning up the pavement.
Ej, stary, dlaczego nie odbierasz?
Doing donuts, whoa, smashing the gas. It's in the game.
Dajcie znać w komentarzach, czy zdarzyło wam się, że ktoś bez słowa zniknął z waszego życia, a może uważacie, że ghosting jest cool i w fajny, łatwy sposób załatwia wszystkie problemy. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, można zrobić to w sposób łatwy, prosty i przyjemny, klikając tutaj. Wbijcie również na mojego Facebooka oraz Instagrama, zwłaszcza na Instagramie ostatnio naprawdę sporo się dzieje. Linki znajdziecie w opisie poniżej. Dzięki, do zobaczenia.